Tegoroczna edycja MTBCrossMaraton ściągnęła do gminy Piekoszów ponad 400 rowerzystów nie tylko z województwa świętokrzyskiego, ale też spoza jego granic. I nie ma się co dziwić, bo malownicze tereny w Piekoszowie są uznawane za jedne z najlepszych pod względem rowerowych zmagań. Zawodnicy jak zawsze mieli do wyboru różne poziomy trudności tras. Gmina Piekoszów gospodarzem wydarzenia była już po raz szósty. Jak wyglądają dzisiejsze zawody w Piekoszowie?
No po prostu terenowo, trochę błotniście dzięki tej naszej pogodzie, ale myślę, że trasa jest na tyle dobrze przygotowana i wytyczona, że satysfakcjonuje wszystkich zawodników. Przynajmniej jak do tej pory nie mieliśmy skarg, <laughs> że zbyt łatwo czy coś w tym rodzaju. Na pewno trasa trudna, szczególnie rejon jaskini Piekło, tamte górki są dosyć ostre. Trasa wymagająca dobrej techniki przede wszystkim.
Chętnie przyjeżdżają do Piekoszowa?
Myślę, że na pewno tak. Tak jak zresztą na wszystkie nasze zawody. No, frekwencja jak zwykle dopisuje. W sumie wczoraj, dzisiaj przejechało około 400 osób. Także no, mam nadzieję, myślę, że frekwencja jest zadowalająca.
Tradycyjnie już w zawodach MTBCrossMaraton w Piekoszowie udział wziął wójt Zbigniew Piątek. Trasę ocenił jako dobrze przygotowaną i nie należącą do najłatwiejszych.
W mojej ocenie, jak co roku, jest dobrze przygotowana, fajna, techniczno-siłowa trasa. Odpowiedzialny za przygotowanie trasy, jak również przeprowadzenie zawodów Stowarzyszenie Kolarskie MTB Cross. Sprawdziło się i naprawdę dobrze ta trasa dzisiaj była przygotowana. Dla wszystkich taka sama, czy lekka, czy trudna. W tym przypadku myślę, że patrząc na ilość startujących tutaj, myślę, że ta trasa przypadła im do gustu. Trasa naprawdę jest chwalona przez uczestników. Nie są to bardzo długie, trudne podjazdy, ale tak jak wcześniej powiedziałem, rzeczywiście taka techniczno-siłowa i fajna, fajna trasa, więc myślę, że uczestnicy tych dwudniowych wyścigów wyjechali z Piekoszowa zadowoleni z dobrymi wrażeniami. Myślę, że z chęcią w przyszłym roku wrócą z większą ilością startujących.
Jak podkreślali zawodnicy, trasa tegorocznych zawodów była dosyć wymagająca.
Dzisiejsza trasa była bardzo wymagająca. Początek był takim dosyć delikatnym i łagodnym wprowadzeniem, gdyż był płaski. Natomiast druga część trasy już była bardzo trudna, był to wjazd do lasu, gdzie było bardzo Wiele podjazdów, zjazdów. Sporym utrudnieniem było praktycznie wszędzie obecne błoto, a także wystające kamienie, no, na których trzeba było bardzo uważać, żeby się koło nie uślizgnęło, bo na zjeździe w przypadku upadku na takie kamienie to no, konsekwencje byłyby tego no, naprawdę, mówiąc delikatnie, nie najlepsze.
Ale pierwsze miejsce jest, spodziewał się pan?
No, ale po cichu liczyłem na pierwsze miejsce. Na ostatniej edycji również zostałem zwycięzcą. Dzisiaj też przyjechałem tutaj, no, żeby walczyć o pierwsze miejsce. No i całe szczęście udało się. Przeciwnicy byli mocniejsi, niż mi się wydawało, no ale finalny efekt mnie jak najbardziej zadowala.
Warto przyjechać do Piekoszowa na tę trasę?
Myślę, że warto przyjechać ogólnie w Góry Świętokrzyskie. Wcześniejsza edycja w Daleszycach no, zaskoczyła mnie, była naprawdę bardzo trudna. Jeśli ktoś chciałby amatorsko, tak typowo, czy rekreacyjnie tą trasę przejechać, to zdecydowanie odradzam. Niby Góry Świętokrzyskie są niskimi górami, ale jeśli chodzi o jazdę na rowerze, no to są naprawdę wyjątkowo wymagające jak na swoją wysokość.
Wyścig w Piekoszowie został zorganizowany już po raz szósty. Można zatem powiedzieć, że MTBCrossMaraton na stałe wpisał się już w kalendarz najważniejszych wydarzeń sportowych gminy Piekoszów. Na zakończenie na wszystkich uczestników czekały medale, a na najlepszych puchary i nagrody.